Szósty dziesiąty dwutysięczny rok, Skoczów, Bartosiów.
Aniołowie wśród aniołów, Matka Boża z różańcem jest coraz bliżej. Cały ze złota różaniec. Dzieci moje, ja, wasza matka, zeszłam w moim miesiącu maryjnym. Dzieci moje umiłowane, jest to miesiąc, gdy w kościołach i w domach modlą się na różańcu. Moi słudzy prowadzą różaniec święty i modlą się wraz z wiernymi. Dzieci moje, jak moje serce jest uradowane, że w tych kościołach się modlą na różańcu. Ale pragnę, aby codziennie odmawiali różaniec święty. Dzieci moje, bo wtedy będzie pokój na ziemi, gdy będzie różaniec. Dzieci moje, ja zawsze jestem z wami, gdy odmawiacie różaniec tutaj, czy w domach, czy w kościołach. Dzieci moje, jest to wielka łaska, gdy moi słudzy prowadzą różaniec, gdy jest wystawiony mój Syn Jezus Chrystus w Przenajświętszym Sakramencie. Dzieci moje, tak wiele łask możecie wyprosić, gdy się będziecie modlić na różańcu i prosić mnie o łaski, o łaski zdrowia dla was, dzieci moje. Pamiętajcie, że ja, wasza matka, nieustannie proszę o różaniec. Proszę, aby w waszych rodzinach był pokój, zgoda, jedność. Dzieci moje, tam gdzie nie ma różańca, tam nie ma zgody, tam jest nienawiść do bliźniego. I pamiętajcie, dzieci moje, kto ma przy sobie różaniec na szyi czy w kieszeni, ma tą opiekę moją i mojego Syna Jezusa Chrystusa, który jest na tym różańcu. Dzieci moje, Módlcie się na różańcu. Chodźcie do kościołów w, tych, w tym miesiącu i w innych, aby uczcić, aby uczcić mojego Syna Jezusa, który tak czeka na was. Czeka, abyście się mu przyszli pokłonić i prosić o łaski zdrowia. Pamiętajcie, dzieci moje, że ja zawsze mam otwarte ręce i otwartą, otwarte serce na was, abyście przyszli do mnie, abyście się pożalili. Dzieci moje, tak wiele łask możecie zyskać przez różaniec i abyście uczestniczyli w nabożeństwach. Dzieci moje, już tak wiele łask żeście zyskali tu na tej nocy modlitw. Przybywajcie, dzieci moje, przybywajcie, bo ten czas się kończy. I módlcie się bardzo, dzieci moje, abyście potem nie żałowali, że kto będzie prezydentem waszego kraju. Dzieci moje, wielu was nie, nie wie, na kogo głosować. Dzieci moje, teraz módlcie się do Ducha Świętego o światło dla was, aby Duch Święty was oświecił w tym momencie, gdy będziecie skreślać kandydata. Dzieci moje, módlcie się bardzo, módlcie się, bo naród polski będzie tym krajem, którym ja, wasza matka, będę bronić aż po krańce ziemi. I nic się nie stanie, bo ja jestem z wami i mój Syn, Jezus Chrystus. Dzieci moje umiłowane, ja nigdy nikogo nie straszę. Dzieci moje, módlcie się, módlcie się bardzo, abyście nie ulegli pokusie, abyście byli czystego serca i pokornego serca. Dzieci moje, tak mało dzieci odmawia różaniec, ale i są to, co odmawiają. I moje serce jest pełne miłości. I wtedy ja, wasza matka, nieustannie wam daję łaski, o które prosicie. Proście nadal, proście, a będzie wam dane. Ja czekam, czekam na każdą duszę, która poprosi i która przeprosi za swoje grzechy.
Dzieci moje, i ty, mój syn, gdy ty jeździsz i święcisz te domy ku czci Duchowi Świętemu, jak już było przekazywane, nic temu domowi się nie stanie, bo Duch Święty ma swoje opiece. I dzieci moje, ja, wasza matka, pragnę, aby każdy dom był poświęcony i oddany w opiekę Duchowi Świętemu. Już są znaki w tej domach. Zły duch nie ma dostępu do tego domu. Dzieci moje, bo ten dom został oddany w opiekę i ci domownicy też. Ale żeby wam ta modlitwa w tym domu, się muszą modlić gorąco i prosić otwartym sercem o łaski dla nich potrzebne. Dzieci moje, módlcie się bardzo, abyście nie popełnili żadnego błędu, abyście szli tą drogą, którą ja wskazuję każdemu. Mój synu, nie przejmuj się tymi, co tak mówią. Takich będzie wielu, ale oni zrozumieją błędy, które czyniły. Nie bój się, mój synu. Ja mam w swojej opiece twojego brata i nieustannie módl się za niego. Tak, mój synu, musi być. Ale dzieci moje, kto ofiaruje cierpienie za kogo innego i on jest zbawiony. Dzieci moje, chodźcie do kościołów, poświęćcie mi ten różaniec, chociaż chwilkę różańca. Dzieci moje, wolicie telewizję, chodzić po dyskotekach. Dzieci moje, to jest mój miesiąc maryjny, przybądźcie do kościołów i odmówcie różaniec wraz z kapłanami. Dzieci moje, tak was wielu błądzi, błądzi młodzież, to nie w alkoholu. Dzieci moje, i bardzo znie, znieważają mojego syna i mnie, waszą matkę. Ja wam udzielam mojego błogosławieństwa. Udzielę Janowi Pawłowi drugiemu, kardynałom, biskupom, kapłanom i tutaj waszemu kapłanowi. Dzieci moje, w tym miejscu powinien być kapłan, bo to jest obecny Jezus Chrystus. Dzieci moje, ja nigdy tego miejsca nie zostawiam bez kapłana. To będzie kapłan, bo taka jest moja wola i mojego syna. Dzieci moje, przybywajcie i módlcie się.
I was błogosławię. Wasze prośby, udręki, cierpienia i to wszystko, co macie na swoich sercach. Wiem, że nie wierzycie, ale uwierzycie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Ja, Jezus Chrystus, dzieci moje, zeszłem tu do was z, z otwartymi ramon, ramionami. Dzieci moje, jak moje serce się raduje, że się tu przybyli, aby się modlić i prosić Majestat Boży o, o łaski. Dzieci moje, ja, Jezus Chrystus, pragnę być królem waszego kraju i królem waszych rodzin i serc waszych. Dzieci moje, oddajcie się całkowicie, moje dzieci. Są wybory i ja wam będę błogosławił, dzieci moje, ale bądźcie ostrożni. Szatan chce zawładnąć tym krajem, ale ja, Jezus, mam go w swojej opiece. Ten kraj wiele przejdzie, ale ten kraj będzie wywyższony ponad wszystko. Dzieci moje, wielu mówi, mój synu, że na razie nie budujesz. Dlaczego? Dzieci moje, dzieci moje, abyście wiedzieli, co niebo szykuje jeszcze, to byś tak nie mówili i nie oczerniali. Dzieci moje, każdy się musi wyspowiadać z cygaństwa i oszczerstwa. Pamiętajcie, dzieci moje, Bóg przygotował wielkie cuda, które ludzki rozum pojąć nie może. Dzieci moje, módlcie się o światło Ducha Świętego. Módlcie się bardzo i pragnę, abyście przybyli na drugą sobotę miesiąca na modlitwę ku czci Duchowi Świętemu i aby przybywali kapłani. Wiem, że was przybywa mało, ponieważ wielu odeszło w tej kaplicy, ale będzie taki czas, że to będą, że to będą tłumy ludzi i kapłanów.
Ale to wszystko musi przejść. Najgorsza rzecz, dzieci moje, krew poleje się, ale ja, Jezus Chrystus, zwyciężę wraz z moim Ojcem na tym miejscu i w tych miejscach, które wybrałem. Dzieci moje, módlcie się, a nie oczerniajcie. Ja wam teraz błogosławię na dalszą drogę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Dzieci moje, mam na swojej opiece. I szczególnie was będę, dzieci moje, bronił. Dziękuję całemu niebu, Panu Jezusowi Matce Bożej za dary, które udzieliliście nam. Nie jesteśmy godni tych łask. Prosimy o łaskę przebaczenia naszych grzechów i win. My jesteśmy tym prochem. Każdy popełnia, Panie Jezu, te błędy. Prosimy o te światło, Duchu Święty, abyśmy wiedzieli, na kogo głosować. Panie Jezu, chcemy dobrze. Chcemy dobrze, żeby było w naszym kraju. Dopomóż nam, prosimy Ciebie. Dzieci moje, wiem, modlicie się dużo tutaj, w innych miejscach w kraju, za granicą, abyście wybrali dobrego prezydenta. Wyprosicie dużo i zobaczycie owoce modlitwy. Pamiętajcie, dzieci moje, najwięcej możecie otrzymać z otwartym sercem prosząc, prosząc żarliwie Boga Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dzieci moje, módlcie się, się nie załamujcie, trwajcie nadal. Dzieci moje, ja nieustannie na was czekam. Czekam na każde dziecko, na każdego grzesznika. Jest wielka radość z tego, który się nawróci. Dzieci moje, pomagajcie innym, bo ja wraz z wami pomagam. Pokój z wami i z duchem Twoim. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.